Cześć Usim, ja radę i znowu Was baczę tym. Będę Michał I dzisiaj ja rozkażę Wam, pro te, jak korzystać się z chromackim transportem u Krakowi. E, zapamiętaj te MPK, Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne. Na Sprawdzie Siechodni w Krakowi pracuje de kilka operatorów chromackich o transportu. Tym niemężem, my, Krakiwiany dosi, e, nazywamy chromacki transport prosto MPK. Jak rozebrać się z wszyma numerami marszrut i kwitkami rozkodu ruchu. Dawajcie pocznemo z numeracji. Na sprawdzie ona duże, logiczno w porządku Jak dany marszrut maje numer z odnoho albo dwóch czyseł na przykład 1 albo 14, c linia tramwaju. Автобуси, які їздять в адміністративних межах Кракова, мають номери, які починаються з 100, Наприклад, 124 або 179. 200 це приміський маршрут. Автобус, який їде у сусідній населений пункт. Наприклад, автобус 208, який їде до аеропорту. 300 це також приміський маршрут. tylko c autobus, to jest taki, jaki zupełnia się tylko na jakich ważnych zupękach, w innych idzie 400C-dopomiężna linia, jaka dopomaga rozwantażety pasażerów u hodynach piek albo polepsza transport mieszkańcom określonych rajonów. Na przykład mamy podstawowy marszrut 124 i dopomiężny marszrut 424, jaki objeżdża je rajon Ugorek z inszoho boku. 500 To szybki autobus w mężach miasta Krakowa. Na przykład bardzo popularny marszrut 502. 600 To niszny autobus w mężach Krakowa. Na przykład autobus 610. 700 to zamienna linia jaka pracuje tylko czas remontu na przykład na danej w ulicy i i zamieniaje transport. Na przykład linia e, skażymo 708 jaka e, e, jeździła po w ulicy Zakopiańskiej u moment i uczas i remontu. Inkole raz w roku my możemy zobaczyć E, tramwaje z numerami na przykład 81, 80, 82 e, albo autobusy z numerami, jakie zaczynają się z e, Czysła 8C specjalni linii, jaki e, e, pomagają do się na miski Century. 1 listopada my świadkujemy Dzień Szanowania Pomerłych i tody jest prawdziwe wielkie nawantażenia pasażerów w naprężeniu miskich cmentarif i to jeżdżą okremi specjalni specjalnej linii. 900, na przykład 902, niczni autobusy, jaki i do sąsiednich naselonych punktów, na przykład do miasteczka Wieliczka albo do aeroportu. To, to jakieś y, punkty poza mierzamy miasta Krakowa. A d wy możecie дізнаtesia rozkład ruchu. Zwyczajno je tablo z rozkładem jaki znajduje się na zupynkach. E, wy zobaczycie także, że na tramwajnych zupynkach e, je elektroniczne tablo z informacją pro ruch same tram, e, tramwajów. E, rozkład ruchu wy możecie przejrzeć także na stronach na przykład www mpk .krakow.pl. Na naprawdę najbliższy popularny e, sposób e, otrzymać informację pro e, rozkład ruchu to mobilny dodatek, jaki nazywa się Jak dojadę. To to dosłownie jak ja do Wy możecie jego zaвантаżyć na wasz mobilny nie, telefon. To e, duży zróżny dodatek, e, jak on pracuje. Wy po wpisuje te nazwę z gdzie gdy wy zaczynajecie waszą podróż, wpisujecie także metę waszej podróży i wy otrzymujecie informację stosowną rozkładu ruchu ta czasu jaki potrzebno wytracić, żeby добраty się do danej nojej I duże ważne, to te, że ten dodatek nadaje także informację pro przesadku. Toptó wy możecie dysnazja na jaki nie tylko rozkład ruchu od niej linii, a także na jaki marszut wam trzeba przesiadać, skylke za choce zabere czasu i de wam trzeba na inny transportowy zasięg i to mu wy możecie detalno zaplanować waszą podróż. W autobusach i tramwajach ozwuczują nazwy zupynok ich te y, na, y, nazwy wy możecie także zobaczyć na elektronicznych Ważne Warto y, y, pamiętać o te, że na zupenkach, na tabliczkach z nazwami zupinok wy możecie zobaczyć także numery. Na przykład Teatr Bagatela 1, Teatr Bagatela 2 tożsamo. Te e, numery pomagają zorientować się na same z jakiego boku perechrestia wam trzeba na to tramwaj jaki idę w waszemu napięciu, wtedy, ku, wam disno trzeba dojechać. Odrze wam będzie nabachato lepsze rozbraty się w waszym tramwaju albo autobusu, żeby po prostu nie przeputały stroną. Nie możecie opłatety projeść u Wodyja. Nie możliwe kupyte kwitki w Uniocho, natomiast istnieje duże Bahato innych sposobów. Zwyczajno, wy możecie kupyte kwitki u kiosków jakie jest Bila biele na ulicy. E, na sprawdzi. Najbliższe pasażerów e, korzysta e, z obecnymi wydamy opłaty przejazdu. W wszystkich tramwajach to autobusach pracują automaty z sprzedażą kwitków. E, u tych starszych tramwajach jest tylko automaty, które przyjmują monety. Na widne kupiury, a tylko monety w ich autobusach i w nowych tramwajach automaty, jak i e, e, automaty, jaki przyjmują kartki. To dużo to duże można opotety przejazd. Kwitkowi automaty znajdują się jak prawo z przodu autobusa to tramwaju. E, Peważno bila druchy drzwi wid wodia. E, automaty rozmieszczeni takoż na zupenkach. Wy ich możecie znaleźć na wszystkich zupynkach u centrum miasta, a jeśli mowa pro rejony peryferii Krakowa, wy możecie ich zobaczyć na głównych zupynkach. Pamiętajcie, że kwitok, wy wykupili w automatii zawsze trzeba kompostować. Krakowskie kwitki pracują za przyczynem czasu. Więc na kwitku wy zobaczycie odpowiednią trwałość, na 20 minut, 40 minut, toszczo. Kolewy gdy w transport, wam niezbędno nehajno kompostować kwitok i win będzie dzisnym w odpowiedni czas, jaki napisały na kwitku. Komposter drukuje na kwitku dane pro transportnej zasyp, na jaką wy przesuwajecie się, a także godzinę, kolewy wy kwitok. Wy możecie przesiadać na inni tramwaje i autobusy, połowne stychnuty do dojechać do waszej mety za czas dzisności kwitka. Wy możecie także opłacić przejazd za pomocą różnych mobilnych dodatków. Ich istnieje kilka widiv i krimciocho mobilni dodatki większości polskich banków teraz także nadają możliwość opłacaty przejazd. Większość mieszkańców Krakowa na sprawdzi nie kupuje razowych kwitków, ale opłacuje proїзnik kwitki. U nas to nazywa się karta Taką kartę wy możecie oformety w odnomu z kilku punktów sprzedaży kwitków albo przez internet. Je różni wydy proizmy kwitków na miesiąc albo na dłuższy period, na jeden marszrut albo na całą mreżę, na marszuty, jakie jeździać w administratywnych mężach Krakowa albo na tzw. Druchu, strefu strefę, zonu, zonę, to w sąsiedni na punkty. Głowne, co wam potrzebno znać, to to, że osoby, które postino żyją w Krakowie i spoczywają тут podatki, mogą оформиty krakiską kartę i takim czynem otrzymać subwencję zmyżkę na krakowski transport. Taką kartę wy możecie оформиty przez internet albo w punkcie sprzedaży kwitków. Dystność waszej karty wy możecie продолжити w automacie, jaki znajduje się na ulicy albo bo, internet. Krakowscy kontrolery nie przewirają korzeń tramwaj czy autobus, ale one disno je. Niektórzy z nich wdychają formu, ich видно już na zupencji, inni pracują e, w normalnym odjezi i namachają się niespodziewaną złowety zajciw. Wsi autobusy ta większość tramwajów, mają niskopodłogum, a że one nie mają schodynok. I to duże, dużo dla ludzi z ograniczonymi możliwościami ruchu albo materii, w jaki wezuć swoich y, dzieci y, u kolaska. Jak czytaty rozkład ruchu. Kiedy zajdęte na zupęku albo podywacie się na stronie MPK, Wy możecie zobaczyć rozkład ruchu dla danego marszutu na y, okremi zupęcji. Wy zobaczyte przedewsze numer marszutu i a także y, y, pierwszą ta końcową zupę, To to na jazdy. Wy możecie zobaczyć nazwy w ulic, po jakich idę dany marszut. Z lewego boku wybaczycie spisok zupynków. Pierwsza z nich w z spisku, C początkowa zupętkę. Dalej po czerci wybaczycie następne zupętki i okremem y, szriftą, albo kolorom y, zaznaczyły zupynku, na jaki, na jaki wy zaraz się i rozpoczynajcie swoją y, y, podróż. E, Dalej po spysku wybaczyte na następne zupynkę i nareszcie kińcewu. Słowo pętla. Pętla oznacza prosto kilce, na jakiemu autobusy i tramwaje rozpoczynają i zawierają swoją jeźdź. To jest to -te miejsce, jakie wy nazywacie końcową zupynką. W prawo oboku tabliczki wybaczyte jeszcze raz nazwę waszej zupynki. Ta cztery stołczek. Godzina, to kto? Dzień powszedni, to kto? Budni, dzień. Soboty, to soboty, Święta. E, świata, ta Nedili. E, I można sobie porównać e, o same w jaki czas widzprawlaje się tramwaje, autobusy e, w danej linii. W Jak wy zobaczycie na zupęci e, żółtą kartkę z rozkładem ruchu, co oznacza, je, że dany marszrut ruch jest gdzieś jutro Dobrze, ja skazałam wam ostatnią informację o tym, jak korzystać z miejskim transportem Krakowa. Jak szczęło u Was dodatkowo zapytania zwyczajne, w komentarzu. Ja muszę zobaczyć, że korzystałoby się Siedzę na witrę.